Niestety Krajowa Rada Sądownictwa w obecnym składzie stała się przybudówką na szczęście ustępującego już rządu. Zamiast stać na straży niezawisłości sędziowskiej, stała się trampoliną do karier ludzi, którzy zhańbili togę sędziowską, którzy zhańbili noszone godło Rzeczpospolitej. Krajowa Rada Sądownictwa ukształtowana w poprzednich kadencjach stała się niestety miejscem, w którym mierni, bierni, ale wierni władzy zdobywali kolejne szczeble w sędziowskich karierach. Cała Polska była świadkiem, kiedy pod dyktando polityka członkowie tej rady zmieniali sposób głosowania, kiedy obserwowaliśmy bulwersujące sceny, kiedy politycy wracali po nieobecności do tego organu i wskazywali, w jaki sposób mają sędziowie głosować. Ale przede wszystkim Krajowa Rada...
Pan poseł Budka przedstawia kandydatury i motywacje, które stoją za. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój raz jeszcze. Będzie za chwilę możliwość zabrania głosu w dyskusji i mam nadzieję, że państwo z tej możliwości skorzystają. W tej chwili ze swojej możliwości wypowiedzi korzysta pan poseł Budka, którego proszę też o zbliżanie się do końca wypowiedzi.
Ja rozumiem to podenerwowanie z tej strony sceny politycznej, ale musicie państwo zrozumieć, że rozpoczął się czas uzdrowienia polskiego ustroju. A myślę tak na zakończenie, tak patrząc państwu prosto w oczy, że dzisiaj nikt tak bardzo nie potrzebuje niezależnego wymiaru sprawiedliwości jak wy, drodzy państwo. Naprawdę. Nikt tak dzisiaj nie potrzebuje niezawisłych sędziów jak państwo, jak ta strona sceny politycznej, bo przecież będziecie państwo rozliczani z tego, co zrobiliście, i to w waszym interesie jest to, żebyście państwo stawali przed niezależnymi sądami i niezawisłymi sędziami.
Proszę o ciszę, dobrze? Proszę o ciszę. Proszę państwa o ciszę. Pan minister jest ministrem.
Szanowny, pazerność Platformy Obywatelskiej nie zna granic, ale bezczelność i buta jeszcze bardziej. Otóż, szanowny panie Budka, chciałem panu przypomnieć, że to Trybunał Konstytucyjny decyduje o tym, czy coś jest ustawa w tym wypadku zgodna z konstytucją, czy też nie, a nie Borys Budka. To po pierwsze. Więc jeśli pan o prawie mówi i praworządności, to niech pan będzie konsekwentny. Konstytucja! Konstytucja! Przestrzega. Po nocy jest dzień. Przyjdzie czas, że wy też znajdziecie się w ławach opozycji, a wtedy będziecie rozliczani również za łamanie konstytucji, ale też i za możliwe przestępstwa kryminalne, które z tym są związane. Niech pan nie będzie taki pewny siebie, czas biegnie szybko. Więc liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu. Już zamykam na tym.
Proszę bardzo, ma pan 10 sekund. Ma pan 10 sekund, panie ministrze.
Liczę na was! Krajowa, a jak się boją konstytucji! <laughs>
Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Skąd taki strach?
Proszę o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Śmiszka w celu przedstawienia kandydatury pani poseł Anny Marii Żukowskiej zgłoszonej przez grupę posłów z Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy.
Posłuchajcie. Panie marszałku, no ja nie mogę.
Regulamin Sejmu został zastosowany w tej sprawie w sposób literalny. Jeżeli państwo posłowie będą w dalszym ciągu uniemożliwiali prowadzenie obrad, rozpocznę procedurę przywoływania państwa posłów do porządku, która zakończy się przerwaniem obrad. Jeżeli to jest to, co chcieli państwo uzyskać, to do tego właśnie to prowadzi. Pan minister Ziobro poprosił o głos w trybie przewidzianym przez regulamin Sejmu i ten głos uzyskał. Nie macie co do tego żadnych wątpliwości.
Ale panie marszałku, był przerywany, a pan marszałek miał możliwość.
Wiem, panie ministrze, ale mamy na to dowody w postaci 460 par oczu na tej sali, że wstępując na tę mównicę, zgodził się pan z czasem, który został przeznaczony na pana wypowiedź. Ten czas wynosił 3 minuty. W związku z powyższym bardzo pana proszę o opuszczenie mównicy.
Panie marszałku, szanuję pana zapewnienie, Że wszystkich pan traktuje równo.
Tak właśnie jest.
Zaznaczył pan wczoraj, że ma pan jasne upodobania polityczne i z niektórymi się zdecydowanie nie zgadza, ale wszystkich chce traktować równo.
Tak właśnie jest.
Ja nie chcę z zegarkiem stoperem odliczyć, jak długo mówił pan Borys Budka, ale mówił dużo ponad 3 minuty.
Mówił dokładnie w czasie, który był przewidziany i z którego państwa posłanka też w pełni skorzystała.
Mówił dokładnie ponad 3 minuty i sala mu nie przerywała, a mnie uniemożliwiła dokończyć wypowiedź, panie marszałku.
Panie pośle,
Regulamin pozwalał panu zareagować, pozwolić mnie jako ministrowi dokończyć kwestię.
panie pośle, zastosowałem przepis regulaminu, który pozwala panu ministrowi zabrać głos na posiedzeniu i zastosowałem czas, który będzie przewidziany w dyskusji, której spodziewam się nad tymi kandydaturami. Nie wiem, o co wnosi teraz pan minister, stojąc na mównicy.
Panie marszałku, wnoszę o umożliwienie dokończenia kwestii, to jest nie pół minuty.
A ile pan przewiduje?
Pół minuty.
Pół minuty.
Pół minuty. Tak jest.
30 sekund, panie pośle.
Mam jedną informację dla pana prokuratora Ziobry. Nie tylko na tej mównicy minął pana czas, ale w polityce minął pana czas. Może pan krzyczeć, może pan machać rękami, może pan robić awantury, ale to już nic nie da. Was już nie ma w rządzie i może pan ostatni raz zabierać ten głos jako minister, ale dał pan świadectwo, jak pan traktuje standardy parlamentarne i standardy konstytucyjne.
Drodzy państwo, jesteśmy w sytuacji, w której do głosu zgłasza się kolejny minister z dymisją. Zaraz, chwilę. Dajcie mi państwo skończyć. Tak, ja to wiem, natomiast powierzona została im misja kontynuowania swojej pracy do momentu powołania nowej Rady Ministrów. Drodzy państwo, czy zechcecie mnie posłuchać przez chwilę? Przyszedł kolejny członek tego rządu, który chce zabrać głos. Moment, proszę wysłuchać, co mam do powiedzenia. Żeby zabrać głos w trybie, który dopuszcza regulamin Sejmu. Natomiast zwracam też państwa uwagę, że każdego przepisu można nadużyć. Jeżeli mielibyśmy tu do czynienia z sytuacją, w której zgłosi nam się cała Rada Ministrów, żeby w mojej ocenie zakłócać porządek obrad Sejmu, ja wtedy decyzją marszałka tę decyzję biorąc na siebie, liczbę wystąpień członków Rady Ministrów w czasie tej debaty ograniczę.
Panie marszałku, ja jeszcze nie zacząłem, pan o nadużyciu już mówi, no na litość boską. No.
Proszę poczekać.
Na samym początku procedowania tego punktu porządku dziennego zgłosiło się do głosu dwóch członków Rady Ministrów. W międzyczasie poprosił o głos pan minister Ziobro. Teraz prosi o głos pan minister Czarnek. Informuję państwa, że ponieważ wcześniej zgłosili się do głosu minister Schreiber i minister Szynkowski vel Sęk oraz mając świadomość tego, że w tym punkcie przewidziana jest dyskusja, a więc sytuacja, w której siły polityczne reprezentowane w parlamencie będą mogły zabrać głos w procedowanej sprawie, informuję, że na ministrze Szynkowskim vel Sęku lista członków Rady Ministrów przed dyskusją zostanie wyczerpana. Jeżeli państwo posłowie i panie posłanki będą mieli w tej sprawie wątpliwości, bardzo proszę o zgłoszenie wniosku do Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich, która na pewno się do tego odniesie. 3 minuty, panie ministrze.
Panie marszałku rotacyjny, Wysoki Sejmie nierotacyjny.
Przepraszam bardzo, ale w tym momencie, panie ministrze, narusza pan powagę tej Izby i jej organów.
Otóż, panie marszałku, panie marszałku, panie marszałku,
Ma pan 3 minuty na wystąpienie.
panie marszałku, to wyście nazwali tę funkcję marszałkiem rotacyjnym, to nie my. Dlaczego pan ma o to pretensje? No przecież niech pan ma pretensje do swoich. Panie marszałku, jest taka dobra zasada, nie mierz kogoś swoją miarą. To pan teraz nadużywa regulaminu, a mówi o nadużyciu prawa, zanim ja jeszcze wystąpiłem, na litość boską. Nie mierz kogoś swoją miarą.
Panie ministrze, korzysta pan ze swojego czasu.
Tak samo, panie marszałku, teraz ja mówię. Takie są standardy w Izbie Demokratycznej. Trzecia rzecz i trzecia rzecz. Proszę państwa, przez całe 4 lata, więcej, przez całe prawie 8 lat słyszeliśmy, że nie ma KRS-u, że jest neo-KRS, że w zasadzie to wszystko nie działa. A oni dzisiaj procedują wybór swoich kandydatów do czegoś, czego nie ma. U was logiki brakuje, zwykłej logiki. A jak nie ma logiki, to nie ma demokracji. Uczcie się demokracji, konstytucję, nie płaczcie nad nią, tylko ją po prostu raz przeczytajcie. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, przyznam szczerze, że to są jakieś standardy, które nie do końca pojmuję. Okazuję panu szacunek, okazuję panu szacunek, okazuję szacunek pana stanowisku, pozwalam zabrać głos zgodnie z regulaminem. Natomiast spotyka mnie za to Coś, co można nazwać afrontem. Jeżeli są to pana standardy parlamentaryzmu, to muszę powiedzieć, że głęboko nad tym ubolewam.
Zaczęliście od tego, że największy klub parlamentarny zostaje pozbawiony miejsca w prezydium Sejmu. To jest okazanie, żebyście dobrze wiedzieli, pogardy, nie pogardy w stosunku nawet do pani marszałek, nie pogardy w stosunku do Prawa i Sprawiedliwości. To było okazanie pogardy w stosunku do 7 milionów 600 tysięcy wyborców.
Bardzo cenię państwa komentarze i uwagi, natomiast zwracam też uwagę z mojej perspektywy, że stają się odrobinę monotematyczne. Zachęcam do większej oryginalności pracy intelektualnej. Obrazić też trzeba umieć. Proszę.
Panie marszałku, Wysoka Izbo, najpierw krótka lekcja regulaminu dla pana marszałka. Marszałek Sejmu udziela głosu członkom Rady Ministrów poza kolejnością mówców zapisanych do głosu, ilekroć tego zażądają. Jeżeli minister rządu Rzeczypospolitej Polskiej i inni ministrowie będą chcieli tutaj mówić do rana, to pan marszałek i my wszyscy mamy obowiązek ich wysłuchać.
Wystąpienie pana posła Zbigniewa Ziobry trochę przypomniały mi nie tak dawno wypowiedziane słowa przez pana najbliższego politycznego sojusznika, przyjaciela, pana posła Mateusza Morawieckiego, który pozwolił sobie na zdanie, które być może przejdzie w historii jego aktywności politycznej jako jedyne prawdziwe. Komentując właśnie pana osiągnięcia w dziedzinie wymiaru sprawiedliwości, powiedział: najgłośniej ryczy krowa, która najmniej mleka daje. Panie premierze, pełna zgoda. Tak się zastanawiam, dlaczego pan taki nie był aktywny na posiedzeniach Krajowej Rady Sądownictwa, którą tak pan dzisiaj broni. Proszę powiedzieć, ile razy pan był na posiedzeniu Krajowej Rady Sądownictwa? Chociażby w tym roku. Zero. A proszę powiedzieć, w ilu głosowaniach pan brał udział w jawnych? Zero. A teraz uwaga, a proszę powiedzieć, ile pan zarobił w KRS-ie? Nie zero! 40 tysięcy cirka? 30 kilka? O właśnie. Panie pośle Kaleta, Krajowa Rada Sądownictwa za waszych rządów nie działa jak hiszpańska. Działa jak wasze spółki Skarbu Państwa. Zrobiliście sobie z KRS-u Krajową Radę Szmalu.
Panie pośle Czarnek, pana atakiem na jednego z posłów tej Izby, na pana posła Krzysztofa Śmiszka, pokazał pan, że nie tylko nie ma pan kultury, ale i panu wiedzy brak, bo jakby pan wiedzę miał, to by pan wiedział, że każdy mandat na tej Izbie jest jaki równy.
Zabierał pan głos i marszałek rotacyjny zauważył to.
Panie pośle, panie ministrze, nadużywa pan. Wiem, ale wypowiadał się pan już. Jedno zdanie, panie ministrze. Jedno zdanie. Proszę państwa, znam to słowo, nie ma potrzeby skandowania go.
Szanowni Państwo,
Oszczędzajcie gardła na debatę. Proszę bardzo.
to są obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, którzy nas do polityki wprowadzili i dali nam mandaty legalne, bezpośrednie, dużo więcej niż wasza izba.
Panie ministrze, panie ministrze, pana definicja jednego zdania jest nieznana polskiej gramatyce.
To wyście to zaczęli. Krzysztofie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jeżeli wyborcy liczyli, że nowa kadencja przyniesie wyższy poziom debaty na tej sali, no to się niestety już drugiego dnia bardzo rozczarowali. I mówię tutaj do obu stron sali. A jeżeli wyborcy liczyli, że nowa kadencja przyniesie naprawę wymiaru sprawiedliwości, to patrząc na listę kandydatów do Krajowej Rady Sądownictwa, również się bardzo rozczarowali. Z obu stron, i z PiS-u, i ze Zjednoczonego Centrolewu, wystawieni zostali kandydaci, którzy są politycznymi awanturnikami. Konfederacja będzie głosować przeciwko kandydatom zgłoszonym i z jednej, i z drugiej strony. I apelujemy do pozostałych posłów o to samo. Odrzućmy razem te kandydatury i zwracam się do pana marszałka, żeby po odrzuceniu tych kandydatur zwołać spotkanie w cywilizowanych, kulturalnych warunkach, spotkanie przedstawicieli klubów, na których będziemy w stanie wybrać takich posłów, prawników z naszego grona, którzy niezależnie od przynależności politycznej zostaną przez wszystkich zaakceptowani ponad podziałami i będą w stanie przyjąć jedną prostą misję: naprawić polskie sądownictwo, a nie zawłaszczać je dla jednej z partii, które tutaj siedzą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle, bardzo i z całego serca podziwiam pana niezachwianą wiarę w człowieka i w polski parlamentaryzm. Jeszcze mam jedną uwagę i prośbę do państwa. Komentarz też po tym, co się dziś wydarzyło na tej sali. Mikrofony na sali sejmowej zbierają tylko tych, którzy przemawiają. Chciałbym, żeby Polki i Polacy, którzy śledzą obrady Sejmu, wiedzieli, że dzisiaj na tej sali, w mojej ocenie, ale myślę też i że wielu z nas, przekroczone zostały standardy demokratycznej debaty. Chcę państwa zapewnić, że jako marszałek Sejmu nigdy nie będę okazywał państwu niczego innego niż szacunku i poważania dla mandatu, który państwo otrzymali od obywateli. Natomiast gorąco zachęcam państwa do tego, żeby pogarda, nienawiść, agresja i okrzyki puknij się w głowę, które dzisiaj słyszeliśmy na tej sali, nigdy więcej na niej nie zagościły, bo są policzkiem wymierzonym tym, którzy poszli do wyborów 15 października tego roku.